Siema, z tej strony ja, Makses, a dzisiaj y, nagrywamy z szoferem y, Tower Defense'a i będziemy zdobywać Krok Bossa. Dokładnie brakuje nam y, dwudziestu siedmiu X P i po prostu zrobi, robimy to tak, żeby po prostu nawet przegrać, ale żeby, no, żeby dostać to X P. Y, I dzisiaj będzie odcinek, y, jak go zakupuję, w sensie jak go y, odbieramy. A jutro dopiero wleci odcinek, bo y, na razie y, nie mamy czasu. O, turety. Mm. Ładne, ładne. Tak, i zakupiłem jeszcze dzisiaj Outlawów. Dokładnie. I na maksa taki damage zadają, zobaczcie. Mm, dwieście dziewięćdziesiąt damage'a co półtorej sekundy i zasięg na całą mapę. No ale też drogo kosztowały, bo ponad cztery tysiące dwieście. Mam ich na zerowym, no cóż. Hmm. I przy okazji też podam wam informację, że do czwartku będą odcinki, bo w piątek jadę nad morze na tydzień i mnie nie będzie, więc no, będzie taka mała przerwa. A później będzie jeszcze przez kilka dni odcinek i znowu jadę nad morze. No. Jak tam radzisz sobie, szofer? Radzisz. Ale to zrobiliśmy to tak nawet na byle jak, żeby po prostu, no, żeby już to dostać. I jeszcze szofer zakupił sobie D J-a, tutaj jak widać, za trzy tysiące pięćset. Ja też go mam w planach kupić. No. Hmm. Dzisiaj powinien się też jeszcze pojawić odcinek, jak yy, w sensie będzie jeszcze dzisiaj odcinek, jak zdobyliśmy kowboja. Hmm, okej.
O Jezu. Puszczę autka? Jezu, te turety. To jest chyba skin do turetów, nie wiem. Bo jeszcze takie jedne z ludzikiem. A to jest jako początkowe możliwe. Idzie boss. Boss, tekst, here. Lol. <clears throat> Tak, to było bardzo śmieszne. Mm, ale ładne ten, tata. To, te Golden Guardy ładnie wyglądają. Mm. Mm. Okej. Ile on ma już? A, czterdzieści tysięcy. No, outlawy dużo robią. Jeszcze mają... Ile on ma? dwadzieścia pięć tysięcy. O Jezu. piętnaście. A jeszcze szofer ma autka. S, dokładnie, S. Nawet się nie staraliśmy, a wygraliśmy. Więc X D. No, taka była nasza obrona. Trzy outlawy. Tak. Jeden na piątym, drugi na piątym i trzeci na trzecim. Tak? Na trzecim? Nie, na drugim. Tutaj szofer jak zwykle chce dużo zarabiać, to postawia milion kowboi. Czy go mamy? Zobaczymy. Ekscytacja. Widzowie, nie zapomnijcie zasubskrybować, zalajkować i oglądać do końca. Mamy! Wchodzimy. Gdzie on jest? Jest. Teraz pytanie, za co go wziąć? Szofer, doradzisz za, za co? Nie? Mm, okej. Dobra. Więc ja wam pokażę, że on tak wygląda i ja się z wami żegnam. Szofer, pożegnaj się. Szofer. Więc siema!